Witam. Na liczne zapytania, jak podawać kapustę z bułką tartą, pokazuję dzisiaj. I co do tej bułki tartej na, na obiad. Do bułki tartej najlepiej, czyli do tej kapusty, dodajemy mięso. Dzisiaj mamy baraninkę. W baraninie ważne jest, żeby powięzi były pościągane, wtedy jest naprawdę smaczna. Mm. Pychotka. I do tego kluski śląskie lub kopytka. Dzisiaj mamy kopytka. Tak? Kopytka są świetne, jem z nożem, nie jem widelcem. Mm. Wyborne. Pozdrowienia oczywiście dla Sylwestra. Pozdrawiam też Matiego. Serdeczności, pozdrowienia. Życzę wszystkim udanej niedzieli. A co do, yy, do takiego obiadu najlepiej polecam? Polecam kieliszek czegoś. Tu jeszcze chciałem Wam pokazać, że taką kapustę warto podlać sosem sojowym. Lepszy jest smak. Pozdrowienia serdeczności. Nie zapomnij suba kanału, mówił do Was StarTV. Jak zrobić kapustę i co do niej podać. A baranina jest wy-, wyborna, dlatego jem ją ręcyma. Mm. Naprawdę pyszna. Smacznego życzę. Siema.